Cześć! Dzisiaj nie o tokarce, choć tokareczka już poskładana. Nagram coś na weekend i wrzucę. A dzisiaj pokażę Ci, co do mnie przyszło. A przyszło do mnie podgrzewane pokrowiec czy siedzisko na siodełko rowerowe. Takie se zamówiłem. Zobacz, jakie pudło. A w środku pudełeczko. <laughs> Ekologia. No dobra. Pudełeczko ląduje sobie gdzieś i o, zamówiłem sobie na stronie Decathlona, bo w sklepie y, tego, y, tego jak ono się nazywa, podgrzewana osłona siodełka. No tego na sklepie nie ma, tylko na stronie można sobie zamówić. No i sobie takie zamówiłem, bo do pracy sobie jeżdżę rowerkiem. No wiadomo, jak śnieg będzie padał, no to nie będę jeździł, ale są teraz minusowe temperatury z rana i trochę zimno w dupsko. Dlatego sobie kupiłem, znaczy zamówiłem, zapłaciłem dwieście złotych i dzisiaj mi akurat przysz-, przyszła ta osłona. No i tak, yy, akumulator to jest litowo-jonowy pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin. Średni czas pracy na jednym ładowaniu to jest około trzech godzin. Możliwość wyboru pomiędzy trzema poziomami temperatury. Yy, antypoślizgowy spód, no tam ble ble ble. Poliester, nylon, rozmiar dwadzieścia osiem na osiemnaście centymetrów. No i tak, siodełko, instrukcja, no i to wszystko. Bateryjka, tu bateryjka. Ło. Zacznę od tej osłony. No, przyzwoicie wykonana. Trochę ten materiał taki prześwitujący. Nie wiem, yy, czy się nie będzie tu wycierał. Ile to wytrzyma, trudno mi powiedzieć. Ściągacz. Yy, tu jest taki rzep, że zaczepić o siodełko. Taka powierzchnia antypoślizgowa tu. No i kieszonka z wyłącznikiem i taki przewodzik na wtyk trzy i pół milimetra. No dobra. Bateryjka Tu ma wejście właśnie do siodełka, a tu ma ładowanie U S B C. Co fajne, dla, bo na stronie Decathlonu jest model właśnie z dodatkową ładowarką, też na wtyk trzy i pół milimetra i to jest chyba stara wersja, bo teraz co właśnie dostałem, to jest już na U S B C, czyli można sobie z powerbanka lub wiadomo o co chodzi, lub z ładowarki sobie od telefonu ją naładować. No i teraz tak, naciskając ten przycisk, o, mamy cztery diody, jest na stan naładowania, fajny kabelek U S B i instrukcja. Polska, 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 Polska. O, jest. Jest po polsku. To bla, bla, bla. I teraz tak, to poziom ogrzewania trzy, wybierane ręcznie. Ale he, no tak, czas trwania do trzech godzin. No ale nie podane jest na jakich ustawieniach. Czy trzy godziny to jest na maksymalnym? No chyba tak, no tutaj chyba na maksymalnym będzie trzy godziny. No i dobra, bateria litowo-jonowa, pięć woltów, pięć tysięcy miliamperów, gniazdo U S B C, czas ładowania cztery godziny. No i tu resztę, a mamy. L E D czerwony to jest sto procent, niebieski siedemdziesiąt pięć procent, zielony pięćdziesiąt procent. Tak. Naciśnij przycisk sterujący przez około trzy sekundy, aż dioda L E D się zaświeci. No i dobra, i resztę to ble, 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 przechowywanie, konserwacja, bajery nam niepotrzebne. Dobra, to jest w zestawie. Teraz pójdę sobie, e, do mojej kanciapy, do mojej gazelki, założę sobie ta, ten pokrowiec, tą osłonę na siodełko i sprawdzę temperatury, jakie ona daje na poszczególnych tych trzech trybach pracy. No dobra, to idziemy. No, cześć gazelka, przywitaj się. Ha, ha, ha. Bardzo ładnie. No i tak, ale zimno. Kurczę, no nic. Założę to teraz. O. Tu sobie machnę tym rzepkiem. Kurde. No i co? Jak to? Uściągacz. No.
Okej, jak na takie siodełko. No nie wiem, jak tutaj przy pedałowaniu, czy nie będzie mi tutaj uwierać. Takie dosyć sztywne. No zobaczę. Na razie zrobię coś takiego. O kurde, przecież padły mi jeszcze te. Na razie zrobię taki teścik. O, mam tu takie, takie cosik. Dobra. Ale przyczepię sobie na taśmę. Wziąłem sobie taśmę. Dobra, tu jedyneczkę, tę jedynkę przyczepię, zobaczymy, jaka jest tu teraz temperatura. T jeden pokazuje mi, no i spada. Nie wiem, czy będzie widać. Teraz jest osiem stopni i cały czas spada. osiem stopni na siodełku, a luzem drugi pokazuje mi cztery, o, cztery stopnie. A siodełko ma siedem stopni, a tu w pomieszczeniu pokazuje mi cztery i trzy stopnia. No dobra. Teraz założę sobie to siodeł, ten, ten pokrowiec. O, podczepimy bateryjkę, czyli akumulator. O, zapaliło się coś. I teraz tę jedynkę podłączymy sobie. Mamy w tym miejscu, a drugi sobie podłączymy w tym miejscu.
No i dobra. Nie wiem, kurczę, czy to będzie widać, bo tu mam lampę i nie wiem, czy się nie będzie odbijać. No ale dobra, zobaczmy. Teraz tak. Przytrzymujemy. Jest czerwony, czyli na maksa. Czyli grzeje na maksa, dobra. Czy najpierw zaczniemy od małego może, co? Od zielonego, tak? Czyli pięćdziesiąt procent. Na razie nic nie rośnie. Spada. Hm, to spada zamiast rosnąć. Czekaj, coś tu grzeje? No, grzeje. O, już skoczyło dziesięć stopni. Idzie do góry pomału. Powinien chyba tu na boki przyłożyć. No, ten, ten jest cieplejszy. No, ten też. Dobra, idzie trzynaście stopni, ale ten ma siedem. Bo, czyli znaczy, że tutaj grzania w tej okolicy nie ma. trzynaście i pół. Czyli tak, czyli tu nie grzeje, ta część jest zimna. O, te boki są już wyczuwalne. I ten środek tak samo. Jeżeli ten nie grzeje, no to przerzucimy go tutaj na, na ten bok. Zobaczymy ten bok, ile będzie pokazywać. No, tu idzie teraz. Ten bok tutaj daje na pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent, czyli zielony. Idzie już dwadzieścia jeden stopni, idzie w górę. Ten się utrzymuje tu szesnaście przecinek dwa. szesnaście i pół chyba jak go przycisnę. O, to idzie też w górę. Już dziewiętnaście, dwadzieścia, no dobra, dwadzieścia trzy stopnie, dwadzieścia cztery.
Wiadomo, jak się usiądzie na to, no to będzie dociśnięte, to będzie jeszcze bardziej grzało. No. Czyli na pięćdziesięciu stopniach mi to wychodzi w tych miejscach dwadzieścia siedem stopni. Tak, dwadzieścia siedem stopni wychodzi mi w tych miejscach. To jest pięćdziesiąt procent, dwadzieścia siedem stopni. A teraz na niebieski. Nie, damy na niebieski. Na niebieski. No i zaczyna rosnąć. Mhm. To jest. Bateria mi się skończyła. Kuźwa, no i nie zrobię testu. Padły bateryjki. No tak. Ale dobra, jest. O. A, to nie bateryjki, tylko kurde, on się wyłączył sam. Po jakimś czasie się odłącza. No i ten rośnie do trzydziestu pięciu. Ten ma tutaj osiemnaście, ale jak go docisnę palcem, no to już zasuwa w górę. O. No i tak. Na niebieskim wychodzi, że czyli na siedemdziesiąt pięć procent grzania wychodzi trzydzieści sześć stopni. trzydzieści sześć stopni, tak. A ja go przerzucę z tego, tutaj dam.
Już leci w górę. No dobra, no trzydzieści sześć stopni. A teraz spróbujemy na największym, czyli na czerwonym, czyli na sto procent mocy tego grzania, do ilu pójdzie. Nie, czuć, kurczę, elegancko. No, czterdzieści stopni. czterdzieści dwa. No, a ten ma czterdzieści, ten ma czterdzieści pięć, ten ma czterdzieści. No dobra, dobra. Idź i zobaczymy. No wychodzi na to, że będzie gdzieś koło czterdziestu siedmiu stopni na maksa jak jest. No czterdzieści siedem stopni, choć ten mi pokazuje mniej, czterdzieści dwa stopnie, ale to też może, kurde, tu spada. No przyjmijmy, że czterdzieści siedem stopni plus jeszcze jak usiądziemy na tym, to powinno być koło gdzieś może pięćdziesięciu stopni będzie na najwyższym. Jeżeli na najwyższym pod-, nie podają tam właśnie na którym etapie, znaczy na którym z tych trzech trybów jest te trzy godziny. Jeżeli by było na tym największym trybie, czyli na, na tych stu procentach byłoby te trzy godziny, no to super, bo myślę, że Będzie za ciepło. No zobaczę, jak się przejadę na, na, na zielony. Ale tutaj niestety jest zimno. Tu nie grzeje. Tylko grzeje te części tutaj. I, no i środek. Ale bardziej te właśnie, gdzie pośladki tutaj dajemy. Środek trochę tutaj, gdzie jest. No tutaj. No ta część tu grzeje. Ta, ta nie. Ta jest zimna. No i teraz będzie spadać. Bo jest na trybie zielonym. Znaczy na pięćdziesięciu procentach. No dobra. Będę testował sobie jutro do pracy. Jeżeli nie będzie śnieg albo deszcz padał, to sobie pojadę z rana. A jak nie, to będzie czekać, aż będzie taka pogoda chłodna, ale bez deszczu i bez śniegu. No, to by było chyba na tyle. Cześć.